Co najbardziej przyciągnęło Pana uwagę podczas tegorocznych targów Warsaw Home Light?
Różnorodność firm, które tutaj przedstawiają swoje produkty, no i ogrom tych osób, które tutaj przyjechały, mówię o wystawcach.
Pewno jestem pod wrażeniem rozmachu, z jakim zostało to zorganizowane, jak bardzo dużo wystawców tutaj się pojawiło, o wiele więcej niż na przykład 2 lata temu. Misterność stoisk, widać, że wystawcy bardzo dużo włożyli w to pracy, serca, żeby wpisać się w trendy coraz bardziej wymagającego odbiorcę.
Bardzo podobają mi się tutaj Państwa lampy. Jestem już drugi rok, w zeszłym roku też byłam. Piękna nowa kompozycja i bardzo duża różnorodność.
Pierwszy raz widzę tę firmę, ale jestem zachwycona kolorami, designem, no jest wspaniale.
Kolory, mnogość firm, światowy design, <laughs> sympatyczna atmosfera.
A jakie emocje budzi w Pani przestrzeń stworzona przez TK Lighting?
Bardzo ładne, jestem zaskoczona polskim producentem lamp. Bardzo ładne lampy, nowoczesny design, prostota. Na pewno skorzystam.
Bardzo ładnie zaaranżowane, bardzo dobrze się to ogląda, takie przyjazne dla tych, którzy odwiedzają stoisko.
Podoba mi się ta różnorodność przedstawienia światła w kontekście, światła zadaniowego, ogólnego. Także widziałam, że tam pojawiły się lampy zewnętrzne, także bardzo mi się podoba.
Czy według Pani światło potrafi nadać klimat wnętrzom?
Oj, oczywiście, że tak. Jestem projektantem wnętrz i dla mnie światło w ogóle robi niesamowitą robotę, że tak powiem, we wnętrzu. Światło dla mnie jest jednym z najważniejszym czynnikiem w projektowaniu wnętrz.
Oczywiście jest najważniejszym, jednym z najważniejszych elementów. Ja jestem homestagerką i właśnie światło nadaje klimat i dzięki temu klimatowi sprzedają się mieszkania.
No tak, zdecydowanie. No, światło jest głównym bohaterem wnętrza.
Bez wątpienia tak.
Oczywiście światło to jest jeden z głównych atrybutów pomieszczenia nadający klimat. Budujemy przestrzeń światłem.